Duży szczupak. Dzień dobry, Adam, Anabolic Fishing. Witam Was. Dziś wypływam na jeziorko bez echosondy. Zabieram <laughs> trochę wiedzy, trochę sprzętu, więcej wiedzy, mniej sprzętu. Echo nie biorę, jak widać. Dwa kije. Jeden okoniowy, drugi szczupakowy. Plan jest taki: pobawić się trochę szczupakami, z okoniami, coś fajnego złowić. Jutro chcę na drugie jezioro płynąć, głównie z okoniami, podżigować. I teraz mam dla Was newsa małego, nowość, z tego względu, że ja nie lubię się bawić komputerem, nie lubię za bardzo się bawić z tym w internecie, a że taki chłopak jak Nikodem Krzemski zaproponował mi, że możemy fajnie współpracować, więc on się pobawi moimi filmami, prowadzi też kanał Drapieżne Łowy, na który Was zapraszam, ale Nikodem wam się sam przedstawi, więc ja Was zapraszam na filmy, będę łowił, on się pobawi zrobieniem tego. Dzięki, do zobaczenia.
Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Nikodem Krzemiński, którego tu już zapowiedział Adam. I mam nadzieję, że to będzie bardzo owocna współpraca dla nas obydwojga, że więcej filmów pojawi się na kanale Anabolic Fishing. No i po prostu będzie to wszystko dla Adama i dla mnie bardzo takie, jakby to powiedzieć, proste, przyjemne, no i dla Was, odbiorców, bardzo fajne. I mam nadzieję, że spodoba Wam się mój montaż, sposób, w jaki ja to robię. Przypominam, że jestem jeszcze takim średnio zaawansowanym amatorem, ale wszystko idzie do przodu, także bez przedłużania zapraszam Was po prostu na film. Miłego oglądania.
Jestem na miejscu, mamy tu górkę podwodną. Jak widać tutaj jest ziele, około 1,5 metra, metr głębokości, a tu gdzie to jest 5 spad. No i co? Będziemy obławiać tą góreczkę.
Nie wiem, jaka jest rybka, bo tutaj są silne. Ciężko ocenić, no ale taki... A, taka 70. Witaj, kawalerze. Na westinka wziąłeś? Taki ładna rybka, bardzo ładna. Tłuściutki kawalerek. Papa. Papa, no, ja tutaj pomachałem tym i starczy. Płyń po większego. Spróbujemy okonka jakiegoś trafić. Aj, spadł. Aj. Nie mogę w ogóle zaciąć. Dobra, zmienimy taktykę trochę. Zobaczymy jaskółeczkę teraz.
Siedział. Ale no jest. No i taki powiem wam, że już fajniusi. O. Taki rumburaczek. Do zdjęcia cię zrobię, bo jesteś ładnie ubarwiony. Zrobię ci zdjęcie. Zmykaj, hop. A my po drugiego lecimy. Tego koleżkę. O. Następny jest. Cześć maluszku. Gdzie twój większy koleżka? Fajna z wami zabawa, ja wiem. Dobra, poszukamy zębatego teraz. O, tam coś ładnie się spławiło. Zobaczymy, co to jest. Myślę, że to zębaty raczej. Ale. Siedzi szczupak, tak, myślałem. To kwestia, jak się zapiął i czy go wyjmiemy go. Dobra. Podbieraczek mamy przygotowany. A, nieduży. Ładnie zapięty. No, wyczaiłem cię, chłopaku. Chodź. Dobra. Odczepiamy i wypuszczamy chłopaka. Aj. I siedzi.
Konek. Ryba się spławiła, pogoniła drobniczkę i jest. O, trafiony przez zębatego, patrzcie. Tutaj. No, upiekło ci się, to dalej pływaj. Jest okonek. Tararara. Ale to nie był bardzo ładny okoń. No ten też niczego sobie. O, taki zgrabny. Dobra. Zmykaj. A my szukamy dalej tej dużej rybki. Siedzi. O, o jak walczy. Też ładny. W miarę. Chodź. Do słońca się mienisz. Pyk. Super. No i taka to zabawa z okoniami. O, jest kolejny. Coś tam się chlapało. Kolejny garbusek. I siedzi. O, fajniejszy taki. No. Tararara, zmykaj.
Siedzi. Kolejny łobuziak. Już 20 dzisiaj. Duży szczupak. Ten, co się spławił, co go widziałem. Pokaż się, rybo, jesteś ładna. Wiem, że jesteś ładna. Jesteś bardzo ładna. Tak. Uhuhu. Silny jest. Mam cię. Ale pięknie z opadu mi wzięłaś. Dziękuję. Patrzcie, jaki wielkolud się ukrywa tutaj. Piękny, co? Beknął sobie. No. Byk. Piękny. Dobra, będziemy kawalera wypuszczać, co nie? No płyń, chłopak. Płyń, płyń tam. I to ładna, ładna. Czuję, że ładna chyba jest. Łódkę ciągnie. Bo w dryfie jestem. No, coś tam widać. A, no tak 8, 70. Ale jest. Numer 4, jakby nie było. Udało się. Ale na farta, bo się wypiął już. Ale fart. Dobra, panowie, co? Zdjęcie i będzie pływał dalej, nie? Trafił. Też piękna ryba. Będziemy wypuszczać. No. Dychaj sobie. Tak, jesteś piękny. Pomachaj ja tobie, ty mi. I super.
To chyba okoń jest. Już chyba wiem, że okoń jest. Duży szczupak. Duży szczupak, mam okonia. Jest. Jest. Ładny okoń załadował tego konia szczupak. No coś pięknego. Przodu przede mną. Wezmę rybkę na razie tutaj. Wejmiemy okonia od razu, patrzcie, przede mną. Okonek. O, widzicie, jak szczupak wyszedł? Jak szczupak załadował? Patrzcie, jaki ładny okonek. Cyk. Szybka akcja do podbieraka. I tu dalej, cyk. Siedzi następny. Coś pięknego. Patrzcie, jak zbierają powierzchniowo. Cyk. Do podbieraka. Najlepiej, że to jeszcze szczupak wyszedł. Widzicie? Się dzieje. Piękne ryby. I trzeci. Drugi. Gdzie jesteś? Drugi. Boże. Trzech łobuziaczków. Hopla. Kurde, łódkę mi ciągnie rybka. Bez kotwicy stoję. No, kolejny też ładny, ci powiem. Ledwo zapięty, ale jest. Super. Oj, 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 oj. Rybka, spokojnie.
Ja będę kończyć, jest godzina 12. Połowiłem bardzo fajnie, też to widać na filmie, jak połowiłem. 4 ryby mi spadły, <laughs> przez dwie prawie zawału dostałem. Przy łódce wywaliły się za przynętą, ale nie trafiły, wyskoczyły nad wodę. Pogoda jak zwykle już się zmieniła, jest już wiatr, więc nie jest fajnie. Ja się zawijam do domu odpoczywać, a jutro zamierzam wypłynąć na okonie. Typowo tylko na okonie, ładne, nie? Do zobaczenia, hej!